Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. U nas pogoda się trochę skiepściła, ale nic to, trzymam kciuki, mam nadzieję, że z godziny na godzinę będzie coraz lepiej. Ja zbieram się, moi drodzy, wychodzę, po drodze jeszcze jakieś śmieci muszę wyrzucić. Postaram się również zabrać kamerę ze sobą, troszkę Wam ponagrywać. Dzisiaj też będę przygotowywała się do tych świąt, ale naprawdę troszeczkę. Na pewno w domu jeszcze muszę jedną rzecz zrobić, to znaczy muszę kafelki wysprzątać w łazience, ale pomyślałam, że wykorzystam do tego mojego karchera. I wiem, miałam nagrać drugą część tego karchera, ale postanowiłam, że tą drugą część, czyli testowanie, zrobię, jak będzie już troszkę cieplej, wymyję okna, być może też wykorzystam to do mycia wnętrza tej zasłonki w łazience. No zobaczymy, pomysłów mam dużo. Chcę jeszcze też sobie przemyć karcherem te moje fronty. Zobaczymy. W każdym razie planów jest dużo, wszystko sobie skrzętnie spisuję i myślę, że chyba tyle w kwestii wstępu. Także moi drodzy, zapraszam Was do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
I don't like being on my own. I could use someone to hold, and I've been trying to fill the void, but my bed is getting cold. 'Cause I don't have you, I don't have us, at least not anymore.
Chciałam Wam coś pokazać, bo byłam odebrać w paczkomacie zamówienie, bo zamówiłam sobie taką folię do pakowania paczek na Vinted. I poszłam do osiedlowego sklepiku, kupiłam połówkę, dosłownie to jest połówka chleba razowego. To muszę dodać do mojego zakwasu na żurek. I wzięłam jeszcze dwa pomidory, one są z Hiszpanii. I zgadnijcie, ile za te dwa produkty finalnie zapłaciłam. Uwaga, równe 10 zł. Kiedyś bym chleb i te dwa pomidory kupiła pewnie za jakieś 5, no myślę, że w porywach 6 zł. Jestem w szoku. Chciałam wziąć 5 zł, bo gotówką płaciłam. Jakbym miała tylko 5 zł, to myślę, że tylko skończyłoby się na połóweczce chleba. Myślę, że teraz sobie go dołożę. To jest drugi dzień, moi drodzy, od zarobienia tego zakwasu. Więc teraz sobie taką połóweczkę. Ja wzięłam tą piętkę, wiecie, dokładam. Źle Wam pokazuję, zasłaniam Wam oświetlenie. I połóweczkę taką całą. Niech ten zakwas też fajnie tutaj zrobi.
Swoją robotę. Ja to dosłownie, powiem Wam szczerze, zamykam. Fajnie, że mam taki pojemniczek. Ja chyba to kupiłam w Pepco, mi się wydaje, wiecie? Ale w poprzednich latach robiłam normalnie w zwykłym słoiku. I do tego przykrywałam tylko ręcznikiem papierowym, ściskałam gumką. Też było ok, też zakwas dawał radę, więc teraz ok. I zostawiam na kolejne dni. O tak, na to zamówienie czekałam bardzo długo, więc otwieram i Wam pokazuję. Ja u tego sprzedawcy już kiedyś zamawiałam, więc jestem przekonana, że to jest dobra jakość. I teraz tak, kochani, co ja zamówiłam? Zamówiłam sobie taki bardzo fajny secik. O, spójrzcie. Dekorator, zestaw tylek cukierniczych i rękaw cukierniczy 30 cm. Bardzo ładnie to wyglądało. Czegoś takiego mi brakowało, więc stwierdziłam, że jak już, to już coś porządnego sobie muszę zamówić. O, no. Dobra, także to jest jedna rzecz. Kolejna, kolejna, kolejna. Zamówiłam sobie też taką formę do pieczenia chleba z pokrywką. To nie tylko, wiecie, taka keksówka. Ona niekoniecznie musi być do pieczenia chleba, ale w sumie czegoś mi takiego brakowało z zamknięciem, wiecie, nawet jak jakąś babkę, czy po prostu ciasto, które chcę gdzieś przewieźć, to żebym nie musiała przekładać, tylko tutaj mogę sobie, wiecie, za rączkę wziąć i spokojnie, bez obawy. Nie mam też takich, wiecie, plastikowych, dużych pojemników, żeby to przewozić, a tak to voila, bardzo myślę, że dobra i fajna opcja. Tak, widzę, że jest rachunek. Nie myślałam, że jest rachunek. Zamówiłam sobie też takie naklejki na słoiki. Co prawda mam już to wszystko oklejone, ale wiecie, tak w razie W to nie było drogie. Tutaj mamy set, ile tutaj jest? 85 sztuk, bardzo ładnie zrobione, więc myślę, że mogą mi się przydać. Co my tutaj jeszcze mamy? A, no to główny gwóźdź programu, czyli forma do pieczenia babki gotowanej. Na to czekałam. To nie jest największa. Cieszę się, że ona nie jest taka bardzo wysoka, ale myślę, bo ona jest chyba na 1,5 litra, z tego co pamiętam. Poczekajcie, czy jest jakaś tu informacja. Nie, ale ja Wam akurat tę formę podlinkuję. Cała jest tłusta, nie wiem dlaczego, ale pamiętam, że jak poprzednią miałam, to też ona była bardzo tłuściutka, więc nie wiem, oni chyba muszą ją w jakiś sposób konserwować. Tak mi się wydaje. I tu zamówiłam sobie jeszcze Może sobie przysiądę, bo już stoję nad tym. Jeszcze dwie rzeczy. A mianowicie, wzięłam sobie taki zestaw, może Was to śmieszyć, albo może być dla Was to też czymś oczywistym, ale ja, jak wiecie, dość często piekę rzeczy, które muszą garować. W związku z czym pomyślałam, że skoro ktoś coś takiego fajnego wymyślił, a mianowicie takie specjalne nakładki, nie wiem, ja teraz chyba tego nie otworzę, no to ja sobie to zamówię. O, wiecie, to są takie ala czepki, czyli nie muszę mieć za każdym razem jakiegoś ręcznika, tylko taki maleńki czepek sobie nakładam. I tutaj jest, z tego co pamiętam, 100 sztuk. To nie było jakoś specjalnie drogie. Tak, zobaczcie. 100 sztuk, woreczki spożywcze z gumką, 42 cm. Więc super, że akurat też w takim woreczku to wszystko jest spakowane. Będę mogła sobie to przechowywać. I już ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, nie, dwie rzeczy. Zamówiłam sobie taką formę silikonową na bułki. Więc myślę, że o, forma do pieczenia 8 bułek. Tu macie wymiary, jakbyście byli zainteresowani, więc z całą pewnością ja to wykorzystam. I już ostatnia rzecz, której mi brakowało, co prawda jedną mam, ale stwierdziłam, żeby do kompletu mieć, to wzięłam sobie taką drugą kratkę. To chyba jest troszkę mniejsza od tej, którą mam, ale nieraz, wiecie, potrzebuję dwóch kratek i później jakoś tak ratuję się dziwnie jakimiś deskami, a to jest nieporęczne, a to naprawdę zawsze w kuchni się przydaje. Więc kochani, zapas wszystkich rzeczy mam kuchennych. Tutaj to wszystko. Dobra, więc powiem Wam szczerze, najbardziej to ja się cieszę oczywiście z tej formy do babki gotowanej, ale ta cała reszta też jest w porządku i bardzo, bardzo jestem z jakości póki co zadowolona. Wszystkie produkty postaram się tradycyjnie Wam podlinkować, więc zaglądajcie w opis, bo nieraz mnie pytacie o rzeczy, które właśnie są na dole w opisach. Chodzi ostatnio za mną murzynek i postanowiłam, że szybko zrobię tę masę. Tutaj mam kostkę masła, do tego, kochani, dałam pół szklanki wody i żebym nie skłamała, poczekajcie, spojrzę w przepis, dałam jeszcze półtorej szklanki cukru.
I 3 kopiaste łyżki kakao. To wszystko muszę rozpuścić. Jak to mi się rozpuści, połączy się taka fajna masa. Ta masa musi wtedy wystygnąć. Jak ona wystygnie, to dalej Wam powiem, co będę dodawała. Będę dodawała mąkę, proszek do pieczenia i jajka. 3 jajka są potrzebne. Do tej masy pójdą żółtka, a białko trzeba ubić na pianę. Więc w pierwszej kolejności biorę się za podgrzanie masy czekoladowej. Patrzyłam ostatnio, jak byłam w sklepie na wuzetki i stwierdziłam, że robię coś w domu, bo będę wiedziała przynajmniej, co jest w środku. Może będzie to murzynek bez kremu, ale do tego zrobię przecudowną polewę czekoladową i też będzie super. Coś dzisiaj to światło nam szaleje na zewnątrz, ale nic, moi drodzy. Ciasto tutaj już praktycznie mam przygotowane. Zmieszałam z mąką i proszkiem do pieczenia i wrzuciłam żółtka. I teraz tak, w proporcjach mamy 1,5 szklanki mąki pszennej, pół szklanki mąki krupczatki i 3 łyżeczki proszku do pieczenia. Tutaj wzięłam, ubiłam białka i ze szczyptą soli, tak jak zawsze. I będę powolutku dodawała i to razem wymieszam. Jedną ręką nie dam rady. Piekarnik mam już rozgrzany. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebym wzięła i robiła w tej foremce do tak zwanych oponek, czy jak one się tam jeszcze donaty, zwał jak zwał. Nie wiem, czy to ciasto właśnie na murzynkach no, wyjdzie tak, jak powinno być. No nie wiem, ryzykuję. A tutaj wzięłam taką mniejszą foremkę. Mam nadzieję, że to mi ciasto też nie wypłynie. No dobrze, kochani. To co? 185 stopni i myślę, że do suchego patyczka będziemy robić. W przepisie jest tak 30-45 minut, więc myślę, że to powinno wystarczyć. Dobrze, kochani, to co? Pakujemy i jak wyciągę, to Wam pokażę. No, jestem tego bardzo ciekawa. Ciasto już wyjęłam i już wiem, że no nie nadaje się to ciasto do tego rodzaju foremek. Może jakbym bardziej, nie wiem, wysmarowała, byłoby lepiej. Jedno mi tylko wyszło, więc nie wiem, czy to dobrze, czy źle. W każdym razie, no niestety nieudana próba była. To zaraz będę musiała wyrzucić, ale ciasto wyszło. Samo ciasto wyszło genialne. Ja teraz przygotowuję polewę. Tu już rozpuściłam właśnie, rozpuściłam kawałki, takie dropsiki miałam czekolady, dolałam mleka i odrobinkę rumu Malibu.
No i teraz tak w kąpieli wodnej to wszystko rozpuszczam, ale Wam pokazuję, przepraszam. Nie chcę nad garnkiem, żeby znów kamera mi nie zaparowała. No i myślę, że będzie przepyszne. Jutro mam gości, więc ich poczęstuję jeszcze przed świętami. A jak? Ja te kawałki, wiecie, spróbowałam i o Jezu. No i ciasto w ogóle jest dobre, delikatnie wilgotne, no ale się kruszy, no bo ta forma się niestety ale do tego nie nadaje. Bardziej do takich rzeczywiście oponek na bazie pewnie drożdży. To tak, to byłoby bardziej miękkie. Spójrzcie, tu już mam ciasto gotowe, polewa wylana i ja nie <laughs> wiem, co się wydarzyło, ale zobaczcie. A ja sobie włączyłam, tak żeby się jeszcze mocno dopieścić czekoladowo, włączyłam sobie Charlie, fabryka czekolady. Przypadek? Być może. Ale powiem Wam, że w całym mieszkaniu przepięknie pachnie czekoladą. I jeszcze na dodatek, żeby było mało, odpaliłam sobie czekoladowe jajka wielkanocne. Tutaj te świece Yankee Candle. No po prostu obłędnie u mnie dzisiaj czekoladowo, mlecznie, waniliowo, śmietankowo. O matko, obłędnie. Dzisiaj mam dość trudny dzień i postanowiłam, że nie mam czasu na gotowanie, zresztą nie mam nic w lodówce, poza tym, że zrobiłam zakupy, to przyznam się szczerze, chciałam wypróbować BodyChief. Dużo o tej diecie dobrego słyszałam, gdziekolwiek nie pracowałam, myślę, że tam głównie chyba był BodyChief, więc stwierdziłam, że i ja sobie zamówię. Zaraz sobie, albo może o, teraz zróbmy to. Rozpakujmy sobie razem tę dietkę, ten catering. Wzięłam 5 posiłków, a dzisiaj trochę będę biegała. No dobra, co my tutaj mamy? Tak, tutaj jest fasolka szparagowa, bo była do zestawu. Ja wzięłam 5 posiłków, wiecie? 5 posiłków, no bo chciałam, mówię, sprawdzić i to jest kaloryczność 1000, o, tu macie nawet napisane, 1250. Więc tak, tutaj mamy placuszki z kalafiora z sosem romesco i białą rzodkwią. Dalej, dalej, dalej. Tutaj jest na podwieczorek jabłecznik. Dużo, wiecie co, mieli takich słodkich rzeczy, czyli coś, co mi w ogóle nie odpowiadało. Dobra, mamy dalej.
Łosoś z dipem ziołowym, puree ziemniaczane i fasolka szparagowa, czyli tutaj jest fasolka szparagowa do tego. Tu jest puree, to jest ten sosik. Jeszcze. Tutaj mamy kolacja, sałatka z burakami, serem lazur, sosem balsamicznym. Dobrze. I ostatnia rzecz, śniadanko. Pasta z ciecierzycy i suszonych pomidorów z pełnoziarnistym pieczywem i ogórkiem. No więc powiem Wam, że wygląda to nawet, nawet. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Nie będę Wam tego na żywo testowała. No, pokazałam Wam, jakie jest menu. Fajnie, bo ja sobie też akurat wzięłam tą opcję wybór menu, więc tam było kilka propozycji. Ja z tego, co tam było zaproponowane, to wybrałam akurat te, które mi odpowiadały. W związku z czym, kochani, myślę, że jak przyjdę z pożegnaniem, to wtedy Wam, kochani, wszystko opowiem, czy warto, nie warto, czy byłam najedzona, ale sądząc po ilościach, to chyba raczej powinnam. Więc ja teraz zbieram się, bo muszę jeszcze się ogarnąć. No i szybciutko, póki świt, muszę o 6 niestety już być w innym miejscu. Myślę, że będziemy kończyć tego vloga. Ja jeszcze tylko tak króciutko, z taką naprawdę krótką recenzją odnośnie tego cateringu, który Wam pokazywałam. Ogólnie dieta była smaczna, nie wszystkie dania mi tam smakowały, natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie regularne jedzenie 5 posiłków, to dla mnie było trochę jakby za często. Wolałabym mieć te porcje troszkę większe, ale rzadsze. Więc, bo ja też nie miałam za bardzo czasu akurat, żeby przez cały dzień gdzieś tam konsumować te drobnice. Oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, no ale to przecież mogłeś sobie zjeść pierwsze śniadanie i drugie śniadanie od razu, czyli jako jeden posiłek i później obiad z podwieczorkiem i później kolację. Jasne. Natomiast zabieranie tego wszystkiego, wiecie, to trochę było bezsensowne, tym bardziej, że naprawdę ja praktycznie nie byłam w domu. Ale mniejsza z tym, w każdym razie, reasumując, bo to chyba jest najważniejsze, ja za te 5 posiłków za jeden dzień zapłaciłam 69 zł. Pokazywałam Wam te dania, już nie chce mi się tam wchodzić na to konto. Najbardziej mi smakowała ta pasta z ciecierzycy i myślę, że ten przepis sobie sama gdzieś tam też skopiuję. Była dobra, trochę dla mnie za słodka. Ogólnie miałam takie wrażenie, że ta dieta była dla mnie za słodka.
Jeżeli chodzi o to słodzidło, to oni używali praktycznie do wszystkiego miodu. Miód jest bardzo słodki, więc nie wiem, w jakich tam proporcjach było. I tutaj też właśnie w tej paście z ciecierzycy i z suszonych pomidorów i z żurawiny, a żurawina sama w sobie też jest słodka, więc tam też był miód. Chleb był taki nawet, powiem Wam, spoko. Drugie danie to miałam te kotleciki z czego to było? Z kalafiora i z cheddara. To nie było dobre. Ten sos chyba arabiata, czy nie pamiętam już, jak on się nazywał, on był bardzo ostry, tam było chili, ja lubię ostre jedzenie, ale powiem Wam, że tak z rana takie danie, pewnie gdybym sobie podgrzała, ale nie miałam takiej możliwości, to myślę, że to danie byłoby bardziej znośne. Niemniej jednak, no nie, to mi akurat danie nie podpasowało. Obiad był bardzo dobry, bo to był łosoś, taki maleńki kawałek, ale to wystarczyło. Przepyszny sos na bazie śmietany dwunastki bodajże, tak, 12%, z koperkiem, z czosnkiem, bardzo dobry. Pire, no to jak pire, no pire to chyba nie można zniszczyć. I fasolka szparagowa też przepyszna, taka zrobiona al dente. Jabłecznik spoko, bo były takie większe cząstki jabłuszek, więc tam też była dość duża ilość cynamonu, co mi osobiście bardzo, bardzo odpowiada. Natomiast kolacja, czyli sałatka z pieczonym burakiem i serem lazur, do tego był taki sos a la balsamiczny. Spoko, no wiecie, sałatka jak sałatka, sałatki chyba też nie można zwalić, więc powiem Wam szczerze, z tych takich gotowych dań najbardziej mi właśnie smakował łosoś. Natomiast, no mówię, no pasta jak pasta, no ja mogłam sobie ją dosolić i pewnie byłaby znacznie lepsza. Natomiast, no sałatka i te kotlety z kalafiora i cheddara są takie, wiecie. I czy ja będę jeszcze zamawiała, bo się jeszcze zastanawiałam, czy nie zrobić sobie porównania i zamówić jeszcze z innej firmy. Troszkę mieli tańszą opcję, ale stwierdziłam, że na razie ten jeden mi wystarczy test i chyba już więcej po niego nie sięgnę. Nie wiem, kochani, powiem Wam, że mam mieszane uczucia, natomiast ja wiem, że jak ktoś ma bardzo dużo pracy i nie ma czasu, żeby wychodzić gdzieś na zewnątrz, bądź też nie gotuje, no to taka alternatywa jest świetna, idealna.
I tyle. Ale w sumie jakbym miała ocenić w skali od 1 do 5, to tutaj bym dała takie 3, no dobra, może 3,5, bo serio, to mnie nie powaliło. Jestem przekonana, że moje dania są znacznie lepsze, bardziej doprawione. No ale cóż. Tu jeszcze chciałam Wam tylko polecić moją ukochaną, ulubioną kawę Kimbo. Zwracajcie uwagę, bo wiem, że nieraz mi piszecie, że jest ta kawa w Lidlu w bardzo dobrej cenie, ale trzeba zawsze sprawdzić, czy to jest 100% arabiki, czy to jest, wiecie, w proporcjach powiedzmy 60 do 40, dlatego one są zazwyczaj tańsze. Niestety 100% arabika to jest najbardziej szlachetne ziarno i ono jest najdroższe. Każda kawa, która będzie miała 100% arabiki, będzie znacznie wyższa, jeżeli chodzi o cenę. Dobra, kochani, to myślę, że tyle. Jutro robię test i piekę babkę gotowaną. Zobaczymy, czy ona mi wyjdzie. Też mam jutro pomysł na coś, ale to zobaczycie. Na razie niczego Wam nie zdradzam. Kochani, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo. No i co? Do następnego. Ciao!